Dziś bierzemy na warsztat 10 najtańszych sedanów, które znajdziemy w polskich salonach. To nie są już czasy, kiedy królował Fiat Siena. To zresztą mój pierwszy samochód, czy Dacia Logan z tymi charakterystycznymi cienkimi drzwiami. Dziś sedany wracają, ale w zupełnie nowym chińskim stylu, o czym świadczy tak wyraźna obecność chińskich marek w tym odcinku. Pamiętajcie, zostawcie suba i łapkę w górę, pomóżcie nam rozwijać ten kanał. Będę bardzo wdzięczny. Hongqi H5. Hongqi to luksusowa chińska marka samochodów, a jej znaczek oznacza, co ciekawe, czerwoną flagę. Pierwszy samochód tego producenta ujrzał światło dzienne w 1958 roku. H5 natomiast to niemal 5-metrowa luksusowa limuzyna napędzana dwulitrowym silnikiem turbodładowanym, benzynowym o mocy 218 koni. Ma napęd na przednie koła, oferuje wygodne i przestronne wnętrze z dużą ilością udogodnień, czym przypomina luksusowe niemieckie limuzyny, z którymi stara się przez cały czas konkurować. Już w wersji podstawowej oferuje bardzo bogate wyposażenie. Występuje w dwóch wersjach i bazowa Comfort startuje od kwoty 173 900 zł. Hongqi jest nazywane takim chińskim Rolls-Royce'em, a marka ma w ofercie jeszcze na przykład elektrycznego SUV-a, który ma konkurować z i jest taką elektryczną alternatywą dla Rolls-Royce'a Cullinana, za którego trzeba byłoby zapłacić troszkę więcej niż jednak te 300 tysięcy złotych, za które trzeba zapłacić za tego Hongqi. Zdecydowanie więcej. Pomimo istotnej przewagi cenowej marka Hongqi jest stosunkowo nowa na polskim rynku, co może budzić pewne obawy, pewne wątpliwości w kwestii serwisu, wartości rezydualnej oraz dostępności części. Przechodzimy zatem do czegoś, co ma bardziej rozbudowaną siatkę serwisów. BYD Seal 6. BYD to również chiński producent, który szturmem wbił się na polski rynek i inwestując duże pieniądze stara się o niego wytrwale walczyć. Model ten występuje natomiast w wersji sedan oraz kombi. Seal 6 bądź Seal 6 jest reprezentantem klasy średniej i występuje w zestawieniu tylko z hybrydowymi jednostkami plug-in o mocy 184 i 212 koni. Są trzy wersje wyposażenia. Seal 6, cena startuje tutaj od 152 600 zł. Bazowa pojemność bagażnika wynosi tutaj 491 litrów. Na rynku porównać go można do Toyoty Corolli Sedan, Skody Octavii oraz Audi A3. Posiada rozbudowany pakiet systemów bezpieczeństwa, duże ekrany na desce rozdzielczej, a także bogate multimedia. 8. BMW 2 Gran Coupe. To najmniejszy sedan w ofercie Bawarczyków i który został zbudowany na przednio-napędowej platformie podłogowej BMW serii 1. No i niektórzy z Was pewnie od razu mogliby powiedzieć, że no przecież w nazwie jest Gran Coupé, także no nie jest to taki po prostu sedan, ale jest jednak to sedan, ponieważ klapa nie otwiera się wraz z szybą, więc nie jest liftbackiem. Można zakwalifikować go spokojnie do segmentu sedanów. A to jak się nazywa, no to już jest inna sprawa. Posiada bezramkowe okna w bocznych drzwiach, także jest takim lifestyle'owym sedanem oraz wiele systemów wspomagania. Bagażnik ma tu pojemność 430 litrów, a gama silnikowa startuje od turbodładowanej benzynowej jednostki 1.5 o mocy 122 koni, zestawionej z 7-stopniowym automatem. Cena w przypadku dwójki Gran Coupé startuje od 144 tysięcy złotych. Dwójka Gran Coupé to naturalny konkurent Audi A3 Limousine oraz Mercedesa-Benz CLA, ale w przypadku tego drugiego trzeba teraz zaczekać na jego spalinową odmianę, ponieważ to, co zaprezentowano niedawno, to, co pojawiło się teraz w salonach, jest wersją elektryczną, która z pewnością Was nie interesuje. 7. BYD Seal 5 bądź Seal 5. Kolejny Chińczyk, kolejny BYD. Seal 5 to mniejszy brat wcześniej pokazywanego Seal 6 i to również klasyczny w formie sedan z napędem plug-in hybrid, nastawiony na świetną relację ceny do wyposażenia. Bagażnik ma tu pojemność 508 litrów i jest to rozsądny wybór dla osób często przemieszczających się po mieście. No bo jeżeli często przemieszczają się, to można naładować baterię tego samochodu w domu i następnie podróżować po mieście, nie zużywając ani mililitra, ani litra paliwa. Do napędu służy tu układ hybrydowy PHEV oparty na silniku 1.5 o mocy całkowitej 212 koni. Do dyspozycji są dwie wersje wyposażenia, komfort oraz design. Ta najniższa startuje od kwoty 129 900 zł. 6. Audi A3 Limousine. No, to jest już klasyka segmentu Premium C, cechująca się świetną ergonomią, dopracowanymi multimediami i wysoką wartością rezydualną. Ale oczywiście jest to mniejszy samochód niż poprzedni BYD czy też BYD. Osoby oczekujące komfortowego i przestronnego wnętrza z pewnością będą w przypadku Audi A3 Limousine zawiedzeni. Cena w przypadku tego modelu startuje od 126 tysięcy złotych. No i oczywiście jest to klasa premium, więc będzie to raczej golas i dotyczy to odmiany napędzanej turbodładowanym silnikiem benzynowym 1.5 30 TFSI o mocy 116 koni. Audi A3 Limousine ma bagażnik o pojemności 425 litrów i jest naturalnym konkurentem BMW 2 Gran Coupe oraz Mercedesa-Benz CLA, no i 5 Mazdy 3 Sedan. No, Mazda 3 Sedan to jest jeden z najpiękniejszych samochodów w tym zestawieniu. Zjawiskowa trójka, która chyba najlepiej wygląda w wersji hatchback. Jeśli nie widzieliście jeszcze testu tego samochodu, to odsyłam Was do konkretnego odcinka na tym kanale. Trójka łączy świetną jakość wnętrza z dobrymi właściwościami jezdnymi oraz oldschoolowym, jak na te czasy oldschoolowym silnikiem, ponieważ do napędu Mazdy 3 służy po prostu idący pod prąd w erze downsizingu silnik dwulitrowy, wolnossący, benzynowy. No to jest nie lada nowość, bardzo fajnie, że jednak wciąż pozostają producenci, którzy potrafią się sprzeciwić temu całemu nurtowi. Tutaj pod maską jest 2.0 Skyactiv X o mocy 186 koni, no i najniższa wersja wyposażenia to Primeline, która startuje od kwoty 125 200 zł. Mazda 3 oferuje niewielki bagażnik o pojemności 334 litrów, a jaki samochód jest najpopularniejszym sedanem w Polsce? 4. Toyota Corolla Sedan. No oto i on. Najpopularniejszy za sprawą niezawodności i oszczędnego napędu hybrydowego. Do napędu bazowo klienci otrzymują tutaj za 119 600 zł w standardzie hybrydowy układ 1.8 o mocy całkowitej 140 koni z bezstopniową skrzynią ECVT i wersją wyposażenia Active. Od lat Corolla Sedan jest jednym z najlepiej sprzedających się samochodów w naszym pięknym kraju. To już jego 12. generacja, która zadebiutowała w 2018 roku. To oczywisty konkurent Mazdy 3 Sedan, Renault Megane Gran Coupe oraz Citroena C4X. A właśnie, jeśli już przy nim jesteśmy, to 3. Citroen C4X. Dla jednych wspaniały pomysł na samochód, dla innych brzydkie kaczątko od koncernu Stellantis. Łączy styl fastbacka z wygodą komfortowego Citroena i bardzo dużym bagażnikiem oferującym w standardzie 510 litrów. Kufer jest oczywiście pojemny, ale oferuje typowo dla każdego sedana niewielki otwór bagażowy oraz sam w sobie jest raczej dość niski, a głęboki. W gamie napędowej Citroena C4X są dwa silniki benzynowe, jeden silnik wysokopotężny oraz układ elektryczny. Ten ostatni oczywiście nas nie interesuje, jeżeli myślimy o najtańszym Citroenie C4X. Jeśli myślimy o najtańszym, no to mamy PureTecha. Ten najtańszy kosztuje 108 800 zł. Bazowy silnik benzynowy to 1.2 PureTech o mocy 131 koni z 8-stopniowym automatem. 2. Renault Megane Gran Coupe. Drugie miejsce zajmuje odchodzące już Renault Megane, które występuje w ofercie już jedynie w wersji sedan. Po tej całej pięknej gamie pozostał tylko wariant sedan. Model w tej generacji zaprezentowano w 2015 roku i obecnie nowe Megane w ofercie francuskiego producenta występuje jedynie w elektrycznej odmianie, no i jest jakby zupełnie innym samochodem, raczej jest czymś pod crossovera. Model ten oferuje ogromny bagażnik o pojemności 503 litrów, ale niestety także mały otwór bagażowy. Nie ulega wątpliwości, że dość istotnym jest fakt, że Megane Gran Coupe to obecnie jeden z najtańszych na polskim rynku sedanów. No i ta podstawowa wersja jest napędzana benzynowym turbodładowanym 1.3 TCE o mocy 140 koni oraz automatem 7-stopniowym i w wersji Evolution kosztuje jedynie 107 900 zł. Lekko tylko mniej od Citroena C4X, w przypadku którego jednak wielu może zainteresować lekko większy niż w sedanach prześwit oraz wyższa pozycja za kierownicą. A co błyszczy w dzisiejszym zestawieniu najmocniej? 1. Dongfeng Shine, czyli najtańszy sedan dostępny w polskich salonach i oczywiście kolejny Chińczyk w tym filmie, który zaskakuje ceną oraz całkiem przyzwoitym wyposażeniem w standardzie. Pod maską wylądował tutaj benzynowy, turbodładowany silnik 1.5 Mach Power o mocy 190 koni, dostępny z 6-stopniowym automatem oraz jedyną wersją wyposażenia Shine. Auto w takiej konfiguracji kosztuje 99 900 zł i jest bezpośrednim konkurentem właśnie Megane Gran Coupe, Citroena C4 X oraz Toyoty Corolli Sedan. Cechuje się atrakcyjną i nieco usportowioną stylistyką, a dodatkowo wyposażenie jest tutaj naprawdę bogate i po prostu wręcz wystarczające. Konfigurowanie samochodu głównie polega na wyborze koloru lakieru pokrywającego nadwozie, no bo nie mamy tutaj możliwości wyboru wersji wyposażenia. Samochód oferuje bagażnik o pojemności 454 litrów, co jest standardową wartością w przypadku kompaktowych sedanów. No i słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Który z samochodów moglibyście wybrać? Napiszcie też, jaki był Wasz pierwszy samochód, no bo wspominałem, że moim był Fiat Siena, więc ciekaw jestem, czym Wy rozpoczynaliście swoją przygodę z motoryzacją. Koniecznie napiszcie w komentarzach, bo jestem bardzo ciekaw. Dzięki za oglądanie i widzimy się już jutro. Cześć!